Gastroskopia to badanie endoskopowe górnego odcinka przewodu pokarmowego. Badanie to umożliwia nam dokładną ocenę przełyku, żołądka oraz dwunastnicy. Wskazaniem do wykonania gastroskopii są dolegliwości ze strony górnego odcinka przewodu pokarmowego, takie jak bóle nadbrzusza, zgaga, nudności, odbijanie, zaburzenie połykania, krwawienie, anemia, spadek masy ciała. Podczas gastroskopii możemy pobierać wycinki w celu oceny histologicznej, wykonać test na obecność Helicobacter pylori. Badanie to daje możliwość również wykonania procedur zabiegowych, takich jak usunięcie polipów, zmian naczyniowych, tamowanie krwawienia. Gastroskopia niestety jest badaniem nieprzyjemnym i cieszy się złą opinią wśród pacjentów. Bardzo często w trakcie procedury występuje odbijanie, ślinotok, duszność. W naszym ośrodku mamy możliwość wykonania badania gastroskopowego bezstresowo, bezbólowo, w znieczuleniu z anestezjologiem.